Ale
Były brzydkie, brudne.
Pięknie, no pięknie.
Nie pamiętam bardzo.
Dużo pamiętam.
No to ja pamiętam, jak wyglądały.
Chętnie bym zobaczyła.
Dziś wyruszymy w sentymentalną podróż po Siedlcach. Drodzy widzowie, czy pamiętacie, jak wyglądało nasze miasto przed laty? Jakie miejsca zmieniły się najbardziej? A może macie jakieś wyjątkowe wspomnienia związane z dawnymi Siedlcami? Dziś na ten temat porozmawiam z mieszkańcami naszego miasta. Zapraszam Państwa na sondę. My dzisiaj króciutko pytamy o Stare Siedlce. Czy pan pamięta nasze miasto sprzed na przykład 20-30 lat?
No tak, mieszkałem wtedy w Siedlcach, ale ja 40 lat nie mieszkałem w Siedlcach.
No to pan przyjechał i teraz co się zmieniło w naszym mieście po tych latach?
Na wsi mieszkam. Teraz. A w Siedlcach byłem od czasu do czasu. No, szczególnie nowe osiedla, domy, masę ludzi chyba przybyło, chociaż tak jak ilościowo.
Tak, to prawda.
Mhm. Jak patrzyłem ilościowo, ilu mieszkańców teraz jest, no to sądziłem, że więcej.
Okej, ale tak najbardziej jakiś taki punkt, na przykład centrum zmieniło się, pamięta pan jakieś takie miejsca?
Nie, no, ja pamiętam tutaj Ale już jeszcze chyba jak byłem, to już, albo jak przybywałem czasami, bo przyjeżdżałem do Siedlec, to chyba już działo się z nim, że już go nie ma i jest obecny kształt.
Pomnik.
Były brzydkie, brudne, teraz jest coraz lepiej i bardzo fajnie.
Dobra, które miejsce zmieniło się najbardziej według pani?
No najbardziej myślę, że się zmieniły centrum miasta, prawda? No też nie mówię o tych nowych osiedlach, gdzie powstają, to są piękne też, prawda?
Nie pamiętam bardzo.
Dużo pamiętam.
To jak wyglądało nasze miasto 40 lat temu?
Dla łodzianina trochę zapyziałe takie było. Autobusów strasznie było mało, żeby przejść z jednego kawałka miasta na drugi, to było dla mnie szokiem, że można w pół godziny to zrobić.
No to ja pamiętam, jak wyglądały. Bo tu jestem od 75 roku. Także pamiętam, jak wyglądały. No to nie wyglądały tak jak teraz. Teraz sporo się zmieniło. Na plus.
Jakieś miejsce takie, które szczególnie się zmieniło, już nie wygląda tak jak kiedyś.
No, PKS-y dawne. Szczególnie PKS-y, tak.
Pracowałam na Brzeskiej 42 lata w jednej firmie.
Ta firma jeszcze jest?
Jest.
Budynek ten sam?
Budynek nie ten sam.
Wszystko się zmieniło.
W pułku pracowałam. No, także Wszystko się zmieniło.
Dużo się zmieniło. Zawsze coś nowszego powstaje, także no nie można narzekać.
Plac Generała Sikorskiego, ja pamiętam jeszcze duży pomnik, który stał na środku, już go nie ma. Zalew, teren zalewu, jest bardzo dobra infrastruktura. Jak byłam młodsza, to zupełnie było inaczej. Szkoły wypiękniały, boiska. No, myślę, że jest naprawdę bardzo, bardzo dużo zmian. Tylko jeszcze pytanie, w jakim zakresie mówimy? No, ja już jestem po 40, to już ta różnica dla mnie jest stosunkowo duża. Cieszę się, że mieszkam w takim ładnym mieście.
Okej.
Nie byłem za komuną, ale wolę tamte czasy.
Te ulice to takie nie były jak teraz, takie ładne. No, kościół Stanisława, no, pocztę, no, park był, no, brzydszy jak teraz. No, karo, drobiarskie. No, później powstał Mostostal i tam takie, ta dzielnica przemysłowa. Mój mąż kiedyś pracował w Pecu. No, Karo wspominam, bo to ja już stamtąd na emeryturę przeszłam. No a teraz to no, tam jest teraz ładnie zagospodarowane, wszystko tam też.
No tutaj był główny pasaż, była kolorowa, tu się chodziło, no i tam był SDH i tak to nie wiem, jak to pani powiedzieć. Tego nie było, bo były domy takie sobie, no, gospodarstwa domowego. No i co dalej można powiedzieć?
Galerii nie było, park był inny.
No, galerii nie było, park był inny oczywiście, ten sam, ale tam troszeczkę modernizowany. To wszystko tutaj było, że tak powiem, Jacek był.
Co się zmieniło, jak się zmieniło nasze miasto na przestrzeni lat?
Myślę, że się bardzo zmieniło. Przede wszystkim wypiękniałe budynki i z tego, co ja pamiętam, to wszystkie ośrodki kultury. Zmieniło się, wydaje mi się, że jest mniej zieleni, że jest mniej drzew, przynajmniej tutaj w centrum. Ale może to są takie wspomnienia moje z dzieciństwa, że było bardziej zielono. Na pewno jest więcej ciekawszych sklepów kolorowych, bo tak to było dużo mniej. Na pewno widać to po ludziach, po stylu ubierania, po ubraniu, po fryzurach. No, było więcej, były taksówki bagażowe na przykład.
No wiele się w centrum zmieniło i na lepsze, zdaje się. Tego budynku nie było. No tamten się budował wieżowiec. Tamten budynek był, owszem.
Okej, czyli sporo miejsc się zmieniło. Ma pan takie wyjątkowe wspomnienie z naszym miastem? Takie sprzed lat.
No, wszystko, co się wiąże z tamtymi latami, wspominam no, z dużą sympatią. No.
Co się zmieniło? Bardzo ładny jest Urząd Miasta odnowiony, skwer zrobiony, park Ogińskich.
Myślę, że jest różnica na osiedlach, że jest bardziej zielono, że te chodniki wreszcie wyglądają nie w ten sposób, że można było się za każdym krokiem praktycznie po Przewrócić. Więc na pewno się to zmieniło na korzyść, zwłaszcza ja mieszkam nad zalewem w osiedlu, które według mnie jest najpiękniejsze w Siedlcach. Ponieważ jest bardzo dużo i zieleni, mało ilość roków i wszystko naokoło jest w niedalekim odległości.
Tylko fontanny nowe na pewno, park ładnie zdobiony, nowy.
Ten centrum handlowe to koło banku, na Piłsudskiego.
I takiego tego nie było.
Nie było kiedyś, tak. Tam był stadion.
Ruszamy z takim cyklem Retro Siedlce i zachęcamy mieszkańców do tego, żeby zobaczyli, jak wyglądało nasze miasto 30 lat temu na przykład.
Nie, fajna sprawa, szczególnie dla tych najmłodszych, albo dla tych, którzy jakąś retrospekcję chcą przemyśleć, zobaczyć i no fajnie to by było.
A naprawdę zmieniło się bardzo dużo.
Nie, no oczywiście, tylko mówię, ponad 40 lat mieszkałem w Siedlcach. Robiłem tutaj maturę w Królówce, a później pojechałem nad morze i 40 parę lat mnie nie było.
No wiem, że fotografie przedwojenne Siedlec były, powojenne owszem też były, a teraz na przełomie lat 90. i 2000 nie wiem, czy były. Gdyby się pojawiły na YouTubie, chętnie bym obejrzał.
Bo to są filmy właśnie.
Aha, no to nawet lepsze niż fotografie.
Pewnie, żebym chciał. Ja sobie zaraz chyba wejdę i sobie zaraz do domciu i sobie to obejrzę.
To zachęcamy.
Ależ ja często oglądam na internecie. Mamy teraz możliwość oglądnięcia czegoś z tych lat właśnie dawniejszych.
No na pewno będę oglądać, bo to jest taka dla mnie wycieczka sentymentalna. No jestem siedlczanką, to jest dla mnie ważne.
Ja lubię odwiedzać zabytkowe miejsca, no nie szczególnie jakieś kościoły czy katedry zabytkowe, ale lubię zwiedzać stare miasta.
I bo wiecie co, bo mamy takie pytanie też, czy gdybyście miały taką możliwość obejrzenia materiałów sprzed lat, sprzed 30 lat, nasze miasto jak wyglądało, to by tak sobie z kamerą włączyć taki materiał i zobaczyć, jak to wszystko poszczególne miejsca się prezentowały.
To akurat byłoby bardzo ciekawe.
Tak?
Mhm. Tak,
Tak, bardzo ciekawe, chętnie bym zobaczyła.
Ciekawa jestem, jak było.
Pięknie, no pięknie, no pięknie. Ja bardzo chętnie oglądam i w telewizji też historię oglądam, a Siedlce tym bardziej.
No myślę, że chętnie zajrzelibyśmy.
Bo tam widać najbardziej, co się zmieniło i jak się zmieniło.
Tak, tak, Oczywiście, że tak.
Czy lubicie archiwalne materiały i zdarza Wam się wracać pamięcią do historii naszego miasta? Jeżeli tak, to zapraszamy do oglądania Retro Siedlce na YouTubie i w Telewizji Wschód. Co tydzień czeka na Was nowa dawka wspomnień. Na dziś to już wszystko. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.